Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek Daily na tym kanale i niestety będzie to ostatni odcinek Daily na tym kanale. Dlaczego? Dlatego, że nie jestem w stanie robić daily na dwóch kanałach, do tego jeszcze daily live, myślę, że rozumiecie, ale jest to po prostu za trudne. Co to jest za gadżet w ogóle? Co? Przecież to jest jakieś przepotężne. Dobra, kupujemy to. Moi drodzy, nie dam rady robić daily na dwóch kanałach, do tego jeszcze robić codziennie live na głównym kanale. Niestety nie ma opcji takiej, jest to dla mnie za trudne, więc niestety, ale to jest ostatni odcinek daily na tym kanale. Zagramy sobie oczywiście powerplaya na Bounty. I moi drodzy, teraz napiszcie mi w komentarzach, czy mam grać dalej ten sezon powerplay i potem na końcu tego sezonu, czyli za tam półtora tygodnia mniej więcej nagrać odcinek, ile będę miał tych punktów, czy pobiłem rekord, czy nie, czy jednak sobie po prostu odpuścić, bo nie wiem, dajcie znać po prostu w komentarzach, jak myślicie, ale odcinków daily już nie będzie. Będą nadal odcinki tam co 3 dni około na tym kanale, mniej więcej, jakieś informacyjne, czy tam z innych gierek, zobaczymy. Okej, taka mapa, ja bym zagrał Piper, złota Piper zawsze na propsie, więc bierzemy Piperkę i lecimy. Więc tak jak mówię, moi drodzy, nie dam rady, no nie mam na tyle czasu, aha, super lagi oczywiście, PogChamp, no nie dam rady, nie dam rady. Moi drodzy, jest to trochę ciężkie do zrobienia na dwóch kanałach daily, wrzucanie odcinków plus jeszcze live'y. Gdybym nie miał szkoły, to może by mi się udało, ale razem z tym to jest mega ciężkie do zrobienia. Fajnie, że udało mi się wytrzymać te 3 dni mniej więcej. Myślę, że mógłbym jeszcze tam zrobić z 2 około, ale no po co mam to ciągnąć, skoro wiem, że i tak tego nie ukończę, a właśnie to był cel tego. Jakiś zawiedziony nie jestem, bo i tak moim zdaniem było to mega ciężkie. Fajnie, że chociaż te 3 dni były tego daily na tym kanale. No i co? Zobaczymy. Live'y myślę, że co jakiś czas mogą się pojawiać. No tak jak było po prostu zanim zaczęliśmy tutaj daily robić, nie? Myślę, że tak często będą się pojawiać tutaj odcinki. Ale mimo wszystko codzienne odcinki na głównym kanale oraz codzienne live na głównym kanale. No ale tutaj jeszcze do tego nie dam rady niestety, to jest za trudne po prostu. Ale mnie porobiła najgorzej, kurczę pieczone. 5-5 było, mamy teraz 8-5, muszę ich porobić, muszę ich porobić, siema. Muszę ich tutaj ładnie porobić, mam jeszcze podkręcone strzały. O, jakbym ją trafił, pięknie, to było dobre, 9-8, dobra, nie jest aż tak źle. Ale no tutaj tik, czemu chłop gra tikiem, to ja nie mam pojęcia. Dobra, leży sobie ten kanon tamten. Tutaj będzie, no właśnie, ten Jin, ajajajajajajaj, chyba przegramy to. Chyba to przegramy, dobra. Jeszcze ta Jessie jakby trafiała chociaż, to by było wiele lepiej. Ale co ja poradzę, jak ta Jessie nawet nie trafia. No i jeszcze przyciągnęła ją, nie no GG. Jak ja mam to ugrać, widzowie? Jak ja mam to ugrać, powiedzcie mi. Jak ja mam to ugrać?
Dobra, dawać ich tam. No klepcie ich tam. Dobra, dawaj, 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 strzał ostatni, no dlaczego gdybym mógł strzelić? Najgorzej, nie no, XD w ogóle to są takie randomy bezsensowne, że to jest hit. Nie ma opcji zrobić rekordu z randomami, przecież to są takie boty, chłopcu bierze tika, no szelka z nitą, nie no, trzymajcie mnie ludzie, bo to jest jakiś żart, czym oni grają. Jak ja mam tu cokolwiek zrobić samą Piperką, jak no kolejna szelka z drugiej drużyny, no nie mogę po prostu. I weź tu ugraj i zrób rekord, nie? Niemożliwe po prostu, niemożliwe. Nie no, XD. No co wy robicie? Tanita, co daje się obijać. No brawo, nawet mnie nie trafiłaś. No brawo, brawo, dostałem z mortara, gratulacje. Gratulacje, gratulacje. Tutaj trafiamy sobie go. Nie dostałem jeszcze, nice. Teraz oni dostaną bomby. Leży. Aj, nie dostała ta. No super, że mnie trafiłaś. Ty będziesz leżeć. Patrz. Cyk, cyk. No i ani razu nie trafiłem, naprawdę. No i super, dobija mnie podkręconymi strzałami. Nie mogę, przecież jak ja ją raz trafię, to należy. Mają 15, my mamy 8. Jest szansa, że jeszcze to ugramy. No brawo, brawo ja normalnie, brawo ja. Dostała? Nie wiem, chyba nie dostała. Kurczę, 17-8. Band to jest najgorszy tryb. Randomy to chyba w ogóle nie wiedzą, o co chodzi w tej grze, naprawdę. Na Bounty to oni, no nie wiem, nawet nie myślą. To jest masakra, biorą takie postacie bezsensowne, że to jest hit. Dobra, ja jej walę jeszcze podkręconego strzała, więc mam to gdzieś w sumie. Dobra, 25-15, nie ma opcji, żebyśmy to jeszcze wygrali. Nie ma opcji, bo mam jakieś upośledzone boty, no brawo. Ona raszuje prosto na nich i elo, po prostu. Po prostu raszuje, nie? Dobra, szelka dostała. Dostała, no ale co z tego? XD. Nie, to jest śmieszne. To jest śmieszne, to jest śmieszne, widzowie. Ja wam powiem tyle, że to nie ma opcji zrobić rekordu. Nie z takimi botami. To nie są randomy, to są boty te osoby. One biorą byle jaką postać, byleby po prostu zagrać. No, kolejny Tick z Coltem. No, Colt już jest lepszy, Tick jeszcze nie jest zły, gdyby ta osoba umiała nim grać. No, ale pewnie znowu przegramy. No, co ja zrobię, jak to są takie osoby, no. Ja od razu trafiam, strzelam się z tą Piperką. Okej, no nie udało mi się ją pokonać, ale przynajmniej raz ją trafiłem. Ona też mnie trafiła. 700 HP mam. Gdyby ten Tick tu podszedł, już by ta Piperka nie żyła. No ale nie, on będzie nawalał na daleko. Tutaj tego Gina można porobić. Leży bardzo ładnie. Teraz przynajmniej ten Tick coś zrobił. Tutaj 5 mamy. 7 będziemy mieć za chwilę.
Leży. No i mamy 7. Dobra, no to jest jeszcze do ugrania, ale dwie gry już zmarnowałem przez to, z jakimi osobami ja grałem, więc no. Raczej ciężko będzie, moi drodzy, zrobić rekord w tym sezonie. Musiałbym grać z teamem ewidentnie. Z teamem myślę, że jestem w stanie tutaj zrobić jakiś rekordzik, ale bez teamu raczej ciężko, raczej ciężko wam powiem. Dobra, chodź tutaj, Piperko, ładnie. No teraz mi idzie lepiej, no bo też mam lepszych teammateów, nie? Colt to jest w miarę spoko postać tutaj. Tick, jak ktoś umie grać, to też jest spoko. Okej, leży, pięknie. No mam maksymalne gwiazdki, no jeszcze mnie nie trafiła, jeszcze mogę sobie podkręcić strzał. Oj, nie trafiłem akurat, to było słabe. Dobra, leży. No jak widzicie, pogrom, pogrom jest teraz 19-0, więc dostaniemy Epic Wina najprawdopodobniej. No chyba że się wysypiemy jakoś zaraz wszyscy w trójkę. Ale raczej nie, wydaje mi się, że będzie Epic Win. Tutaj jeszcze idzie ktoś, idą wszyscy w trójkę. Raszują nas mocno, leży. Dobra, głowa Tika jeszcze idzie. Oj, oj, trafiony zostałem. 24-11, nie możemy paść, nie możemy paść, nie możemy paść. Chcę Epic Wina chociaż, chcę Epic Wina chociaż na koniec. Dobra, on pokonał, ona leży. On będzie leżał? Dobra, 32, nice, dobra, udało się. No trochę zagraliśmy słabo pod koniec, ale ważne, że nam się udało. 33, 225, zobaczcie, topka jest jakieś 300, Salinani, Salinani mi się nie podoba. Kolejna oferta Cyber Weeku. Ja nie mogę. Ajajaj. Kupiłem już jedną, nie chcę kolejnych, bo i tak nic nie dropnę z tych ofert, więc ile ona jeszcze kosztuje? 50 zł, nieopłacalne dla mnie. Totalnie, żeby dropnąć golda to nieopłacalne. No zobaczcie, 387 jest topka. Nie ma opcji, żebym <laughs> był w topce nawet. Zobaczcie, 300 ileś, ja mam 225. Strasznie słabo idzie z randomami, więc nie, może będę pykał tego powerplaya, zobaczymy co. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jutro odcinka nie będzie na tym kanale, ale będzie na drugim oczywiście. Widzimy się, moi drodzy, może jeszcze w tym tygodniu na jakimś live odcinku zobaczymy. Trzymajcie się, cześć!